37 sekund do końca meczu, 3 punkty przewagi Białej Gwiazdy. Skerowicz, Skerowicz i na plecach Temeka Johnson trzyma jej jedną dłoń, zatrzymuje. Skerowicz, Serbka na lewo do Kress, jeszcze na lewo do Anny de Hodge, piłka zatrzymana w dłoniach Kary Brown-Braxton. Kress rzuca za 3, trafia! Trafia piłka za 3 punkty! To jest mistrzowski rzut Białorusinki. 17 sekund do końca, 72-66. Poważyć się na rzut za 3 punkty w takiej akcji to jest mistrzostwo świata, nie tylko mistrzostwo Polski. Maryna Kress, jej trzeba zadedykować te złote medale. 3 sekundy, stało się! Mistrzostwo Polski dla Wisły Can-Pack 72-66, a bohaterką tego finału i tej ostatniej akcji Maryna Kress, Białorusinka, która trafiła za 3 punkty w kluczowym momencie. Brawo Wisła! Tytuł do Krakowa powraca po 18 latach. Szał radości, będzie szampan, a to najprawdziwsze sportowe łzy, które widzę tutaj tuż przed moim komentatorskim stanowiskiem w obozie Lotosu. Blask złotych medali będzie tym jaśniejszy dla Wisły, że rywalki w finale grały cudownie, były wielkie, walczyły do ostatniej akcji, a że Wisła zwyciężyła, to ta wygrana jest tym słodsza. Biała Gwiazda mistrzem Polski sezonu 2005-2006 w koszykówce kobiet. Wisła Can-Pack po 18 latach znów na tronie.